Hej, swego czasu zrobiłem filmik o moich wrażeniach z bety Star Wars The Old Republic, jeszcze jako gracz, który nie do końca orientował się, o co w tych online'owych RPGach chodzi, a przy okazji nie wiedzący, czym to Old Republic ma w zasadzie być. Teraz od czasu premiery gry minęło jakieś pół roku, pojawiły się patche, update'y, opadł pierwszy szał, a na horyzoncie widać kilku naprawdę groźnych konkurentów, więc myślę, że jest to dobry czas, aby omówić sobie moje wrażenia z tego półrocznego pobytu w świecie Starej Republiki. I cóż, dalej tam jestem, dalej opłacam subskrypcję, czyli mniej więcej 8 dych za 2 miesiące, choć ostatnio EA zrobiło mi miłą niespodziankę i oddało miesiąc gry za darmo. Tak czy inaczej, ta gra dalej daje mi sporo radości, choć zastanawiam się, na ile jest to zasługa tego, że jest osadzona w moim ulubionym okresie czasowym uniwersum Star Wars, a na ile samej gry jako takiej. Bo szczerze mówiąc, jeśli miałbym ją komukolwiek polecić, to przede wszystkim byliby to naturalnie fani Gwiezdnych Wojen, a szczególnie świata, jaki wykreowano przy okazji Knights of the Old Republic i kontynuacji tej gry. Dla wszystkich tych, którzy nie bardzo mają ochotę przetrząsać bibliotekę OSU w poszukiwaniu informacji, w jakich realiach przyjdzie nam się tu odnaleźć, w telegraficznym skrócie wyjaśnię, że akcja dzieje się około 300 lat po wydarzeniach znanych z Knights of the Old Republic i okazuje się, że wojny z Mandalorianami, wojna domowa wywołana przez Revana i jeszcze parę innych wydarzeń, które pewnie kojarzycie z Kotorów, to wszystko efekty działań nadzwyczaj długowiecznego imperatora Sith, który powoli przygotowuje swoje ukryte gdzieś na krańcu galaktyki Imperium do ataku na Republikę. Taki atak, mimo wysiłków Revana, który jak pamiętamy po to właśnie ruszył w kierunku zajętych przez Sithów systemów, następuje i dzięki przebiegłości imperatora stolica Republiki zostaje zajęta, a świątynia Jedi zburzona. W związku z powyższym republikańscy negocjatorzy nie mają zbyt dużo roboty i godzą się natychmiast na korzystną dla Sithów propozycję pokoju. Teoretycznie więc mamy pokój, ale w praktyce armie wcale nie zostały zdemobilizowane, w wielu rejonach galaktyki wciąż trwają starcia i ogólnie wszystko zmierza w kierunku nieuchronnego powrotu obu stron na wojenną ścieżkę. Tutaj pojawiamy się my, czyli nasz awatar, który będzie rzucany od planety do planety i będzie poznawał mroczne i niejednoznaczne oblicza tego konfliktu. Możemy zatem wybrać sobie dowolną stronę owego konfliktu, wcielając się w jedną z dostępnych dla każdej ze stron klas i jedną z właściwych danej klasie ras.
I will face down all darkness in the galaxy.
Edytor nie jest może specjalnie rozbudowany, ale większość gry i tak spędzimy zakuci w zbroje albo obszerne szaty z rozmaitymi hełmami, kapturami czy maskami na twarzach, więc nie przeszkadzało mi to specjalnie mocno, jak myślałem na początku.
Samych klas jest 8, po 4 dla każdej ze stron, przy czym owe 4 klasy Republiki są w pewnym stopniu lustrzanymi odbiciami klas Imperium. Wybór ogranicza się w zasadzie do tego, jakim typem postaci najlepiej wczujemy się w świat Gwiezdnych Wojen. Jeśli na przykład naszą ulubioną postacią jest Han Solo, to warto wybrać Smugglera, jeśli Darth Sidious, wybierzcie Sith Inquisitora, a jeśli jakimś cudem jest tam fan Rexa, Cody'ego czy innych klonów, to czeka na was klasa Trooper. I tak dalej. Oczywiście styl gry różni się między nimi, jednak na decydowanie, czy planujecie być ciężkozbrojnym tankiem biorącym na siebie ataki przeciwnika, healerem wspierającym uzdrawiającymi skillami sojuszników, czy po prostu zadającym obrażenia DPS-em, przyjdzie czas dopiero na 10. levelu, kiedy już zdążycie się zorientować nieco w mechanice gry i wówczas pojawi się opcja wyboru specjalizacji i inwestowania punktów doświadczenia w dostępne dla każdej specjalizacji 3 drzewka. Możecie więc być na przykład potężnym Sith Juggernautem, leczącym kompanów Jedi Sage'em, albo na przykład chowającym się za osłoną i strzelającym z daleka snajperem. Wybór jest dosyć spory, co więcej, o ile wybór specjalizacji jest permanentny, to drzewka można sobie od czasu do czasu edytować, więc gdyby znudziło wam się na przykład leczenie znajomych, to zawsze można się przekwalifikować na inną dostępną rolę. No dobra, ale tego możecie się dowiedzieć w zasadzie czytając materiały prasowe albo po prostu szukając informacji w internecie. Pytanie brzmi, czy to się sprawdza w praktyce? No i cóż, moim zdaniem tak, jak najbardziej. Widzicie, podszedłem do tej gry jak taki typowy noob, który nie bardzo orientował się w temacie MMO, ale stwierdził, że no cóż, lubię uniwersum Gwiezdnych Wojen, więc co mi szkodzi spróbować. Wiem, że wielu z was pewnie też mogłoby dać szansę tej grze, ale pewnie myśli sobie, że nie bardzo lubi albo rozumie gry sieciowe, że to nie dla was i tak dalej. Szczerze mówiąc, też myślałem w ten sposób. W zasadzie moją pierwszą postacią grałem praktycznie singlowo, unikając jakichkolwiek typowo sieciowych opcji, co zresztą nie było takie złe ze względu na fajny tryb fabularny, o którym za chwilę. Drugim awatarem jednak powoli przekonywałem się do możliwości, jakie gra daje i stopniowo próbowałem rozmaitych misji grupowych, meczów, pojedynków itd. Jest to w zasadzie ogromny plus gry, bo jest ona pomyślana tak, by płynnie wprowadzić casualowych graczy w mechanikę typową dla MMO. Serio, na początku nie bardzo rozumiałem, co ludzie widzą w tym grupowaniu się i wspólnych wyprawach po jakieś tam przedmioty, czy w celu ubicia jakiegoś bydlaka, ale teraz szczerze myślę, że to najlepszy element gry. No może nie do końca, w zasadzie trochę źle to ująłem, ale powiem o tym jeszcze za chwilę. To, na co chcę zwrócić uwagę tutaj, to fakt, że Old Republic to gra wybitnie casualowa. Jeśli jesteś graczem, który na sieciowych RPG-ach zjadł zęby, to raczej będziesz rozczarowany rozmaitymi uproszczeniami, ułatwieniami i dostosowaniem wszystkiego, od mechaniki po interfejs, dla potrzeb początkujących graczy w tym biznesie. Wspomniany interfejs jest naprawdę intuicyjny. W rozmaite tryby gry jesteśmy wprowadzani stopniowo, a gra nie zasypuje nas zbyt wieloma opcjami od razu. Jeśli więc boicie się, że nie do końca odnajdziecie się w tych online'owych realiach, to myślę, że autorom udało się stworzyć dosyć przyjazny mechanizm zapoznawania was z elementami MMORPG-owej rozrywki, a co do wad, to no cóż, tradycyjnie dojdziemy do tego. Przede wszystkim jednak, jeśli traficie do Old Republic jako wypuszczeni fani Knights of the Old Republic, to pierwsze, co pozwoli wam się poczuć jak za starych dobrych czasów, to fabuła, inna dla każdej z klas dostępnych w grze.
Cały nasz proces levelowania od pierwszego do 50 poziomu jest właśnie oparty na naszej klasowej historii, wzbogaconej o główny kilkuczęściowy quest właściwy dla każdej planety, którą odwiedzimy w związku z naszą storyline, oraz masę dodatkowych misji pobocznych, które czasami jeszcze zawierają małe bonusowe mini-questy. Co jest moim zdaniem ogromną zaletą Old Republic jako gry MMO, to fakt, że takiego typowego grindowania rodem z World of Warcraft nie ma tak dużo, a przynajmniej nie rzuca się tak mocno w oczy. Questy bywają nieźle urozmaicone, osłaniają sporo kulis konfliktu między Imperium a Galaktyką, często też nawiązują do motywów znanych nam z Knights of the Old Republic, więc fani Bezkresnego Imperium, Revana czy pamiętający na przykład, co stało się z planetą Taris w pierwszej części, będą naprawdę zadowoleni z masy aluzji i bezpośrednich odniesień.
There's a group of students in the hills we lost track of.
Co najważniejsze, nawet jeśli już owe zadania sprowadzają się do prostego zabij kogoś i przynieś przedmiot X, to jest to zawsze wytłumaczone i usprawiedliwione odpowiednimi filmikami wyjaśniającymi nam motywację naszych zleceniodawców i znaczenie tego, co robimy.
They're not combat trained. Just let me know what's required. I'm here to help. I've got a beacon here. If you can find the Padawans and set the beacon, we'll send an evac shuttle as fast as we can.
Dlatego też rzadko miałem wrażenie, że to wszystko jest tylko pretekstem do wbicia levelu.
A group of Jedi from the temple is headed this way, but maybe not fast enough.
Iluzja, że faktycznie uczestniczymy i robimy różnicę w konflikcie, który rozgrywa się na naszych oczach, moim zdaniem udała się całkiem nieźle, na tyle, na ile oczywiście mechanika MMO na to pozwala.
May the Force be with you.
A niestety tu i ówdzie jednak wrażenie pełnego zaangażowania w przedstawiony świat psują typowe dla MMORPG-ów mechanizmy, choćby respawnujące się wrogowie. Wiecie, idziemy do jakiegoś wysokiego rangą generała, on nam tłumaczy, że musimy zabić przywódcę jakiegoś gangu, co przechyli szalę zwycięstwa na naszą stronę i wszystko byłoby okej. Gdyby nie to, że mamy świadomość, że gość tłumaczy to każdemu, kto do niego zagada, a wspomniany wielki bad guy po zabiciu odradza się, kiedy tylko inny gracz aktywuje skrypt. Na szczęście w istotniejszych questach prowadzono tak zwane fazy, czyli takie pomieszczenia, gdzie wstępu nie ma nikt poza nami bądź graczami w naszej grupie, co też sprawia, że nikt obcy nie będzie nam się szwendał podczas naszej dramatycznej walki z bossem, przed którym drży cała planeta. Przeszedłem do tej pory dwie historie i muszę powiedzieć, że obie były świetne. Korzystają one z wątków znanych nam z filmów, książek czy innych gier w uniwersum Star Wars, ale robią to na tyle sprawnie i z taką gracją, że otrzymujemy naprawdę fajne, angażujące fabuły. O ile historia wojownika z Sith wydała mi się bardziej spójna i zwarta, przebiegająca bez dłużyzn od początku po emocjonującą końcówkę, tak
Rakata's secrets will soon belong to the Empire.
Darth Malgus.
Inkwizytor spotka może na swojej drodze więcej przestojów i momentów, gdy wydaje się, że
I don't like being betrayed.
Doing the Dark Council's work, he said.
historia zmierza donikąd, ale nasza droga od pogardzanego niewolnika do potężnego badassa daje o wiele większą satysfakcję.
I will convene an emergency war council. Take this time to prepare for battle, then meet me in my bunker.
Rozmawiałem też z odgrywającymi inne klasy znajomymi z gry i w zasadzie każdy twierdził, że to jego bohater ma na pewno najfajniejszą fabułę, więc zakładam, że poziom owych storyline'ów stoi w każdym przypadku na wysokim poziomie. Ponoć rycerz Jedi napotka na swojej drodze sporo niejasnych moralnie wyborów i poznaje mniej chlubne kulisy działania Republiki, agent imperialny ma okazję zobaczyć z bliska, jak funkcjonują struktury Imperium, Smuggler to oczywiście pewny siebie cwaniaczek z masą zabawnych dialogów i tak dalej. Jeśli więc nie chcecie od razu rzucać się na głęboką wodę, jeśli chodzi o rozgrywkę z żywymi przeciwnikami, śmiało możecie szkolić skilla grając całkiem solo, tym bardziej, że dostaniecie pod swoje skrzydła pokaźne grono obdarzonych wirtualną inteligencją towarzyszy, którzy oprócz tego, że można ich wysyłać na rozmaite misje, z których będą przynosić wartościowe przedmioty czy kasę, sprawiają, że wybór naszej specjalizacji czy roli w grze ma sens, bo przykładowo, posłużę się moim awatarem, którego widzicie w tym filmiku, mogłem od początku bez przeszkód bawić się w healera, bo na start dostałem tankującego towarzysza, którego rzucam sobie na pierwszy ogień i albo wspieram jakimiś dystansowymi atakami, albo leczę jego nadwyrężone zdrowie, by nie padł za szybko. Poszczególni towarzysze reprezentują praktycznie każdy styl gry, więc jeśli do swojego stylu potrzebujecie kogoś, kto będzie was wspomagał ogniem, albo mieczem, albo apteczkami, to nie ma problemu, możecie używać takiej taktyki, jaka tylko wam się podoba. Poza tym z towarzyszami można sobie od czasu do czasu pogadać, wykonać dla nich jakieś zadanie, a niekiedy mają oni znaczący wpływ na naszą fabułę. Wzorem na przykład Dragon Age'a możemy też dawać im różne śmieci, a oni odwzajemnią się wzrostem paska wyrażającego ich przywiązanie. Tak więc zasadniczo wszystko, co wiąże się z singlowymi aspektami rozgrywki, stoi moim zdaniem na naprawdę wysokim poziomie. Jasne, czasami robi się to nieco powtarzalne i nużące w porównaniu do tego, co znamy z typowo singlowych gier, ale moim zdaniem, jeśli potraktujemy Star Wars The Old Republic jako taką hybrydę między RPG-ami dla jednego gracza i tymi sieciowymi, to autorzy moim zdaniem odwalili świetną robotę, łącząc obie mechaniki.
Concerned about the loss of life, I assure you, the deaths of all injured crew members will be strategically insignificant.
Najfajniejsze jest jednak wykonywanie questów w grupie. Jeśli uda wam się więc znaleźć kogoś, kto akurat jest w podobnym miejscu fabuły, albo zwyczajnie macie jakichś znajomych, którzy pograją od początku z wami, to warto odesłać swoich wirtualnych towarzyszy na jakieś misje i stworzyć drużynę z żywych graczy. Nie dość, że wówczas samo wzajemne uzupełnianie się daje dużo radości, szczególnie jeśli prezentujecie inne style gry, to jeszcze bardzo fajnie rozwiązano kwestię dialogów z NPC-ami, które możecie prowadzić razem i o tym, która opcja dialogowa wejdzie w życie, zadecyduje rzut wirtualną kostką.
Our orders were to treat any approach as an attack. You need to take your droid and move it.
Podobnie ma się sprawa z typowo grupowymi questami, gdzie adwersarze do wyrżnięcia są odpowiednio mocniejsi, czy tak zwane flashpointy, czyli posiadające własną fabułkę instancje, gdzie do zrobienia są jakieś zadania w rozmaitych miejscach galaktyki. Wszystko jest bardzo przemyślane, wygodne i gra się dzięki temu bezstresowo, skupiając się na tym, co najważniejsze, a więc skutecznym brnięciu do przodu celem wykonania zadania i otrzymania za nie satysfakcjonujących nas nagród. No i cóż, w tym momencie musimy przejść do wad, bo kiedy dochodzimy do tego 50 levelu i okazuje się, że do roboty mamy w zasadzie tylko to, co autorzy przygotowali na ten moment, to dochodzimy do dwóch wniosków. Po pierwsze, jest tego zdecydowanie za mało, a po drugie, decyduje o tym jeszcze druga, bardziej prozaiczna kwestia.
Zaczynając jednak od początku, do dyspozycji oddano nam całkiem sporo wspomnianych flashpointów, ale zaledwie kilka przeznaczonych jest dla wysokolevelowych graczy. Każdą z tych instancji można też przejść na tak zwanym hard mode, gdzie siła przeciwników zostaje odpowiednio zwiększona, ale to wciąż tylko doraźne rozwiązanie. Do tego mamy tak zwane Warzones, czyli chwilowo zaledwie 4, generowane losowo mecze, gdzie spotyka się po 8 graczy z każdej strony konfliktu i wykonuje inne dla każdej mapki zadania, na przykład zajmuje punkty strategiczne, czy broni swojej bazy lub atakuje bazę przeciwnika. Można też robić w kółko te same daily missions w zamian za walutę, którą można sobie wymienić na jakieś bonusowe gadżety. Cóż, niewiele tego póki co, więc mam nadzieję, że autorzy sukcesywnie będą dorzucać kolejne rzeczy do roboty, bo chwilowo, póki jeszcze nie zdecydowałem się stworzyć nowej postaci, to lekko się nudzę.
Unauthorized armor.
Nie byłoby tak, gdybym mógł skorzystać z innych oferowanych przez grę możliwości, np. operacji, gdzie większa grupa graczy rusza wykonać jakieś zadanie, bądź otwartych aren PvP, gdzie można sobie powalczyć z graczami z przeciwnej strony konfliktu. Niestety nie mogę, a to dlatego, że serwery świecą pustkami, a grze brakuje systemu automatycznego wyszukiwania grup. Widzicie, nie było problemów z tym niedługo po premierze, gdy gra jechała jeszcze na sporej promocji i wytworzonym hypie. Wówczas ludzi na serwerach było tak dużo, że BioWare tworzyło ich coraz więcej, by trochę rozładować tłum chętnych i ograniczyć niekiedy nawet kilkugodzinne kolejki. Pół roku po premierze duża część ludzi zrezygnowała ze subskrypcji, co jest z jednej strony wynikiem opieszałości twórców w dodawaniu nowych elementów do gry, a z drugiej strony też naturalną koleją rzeczy, na którą to BioWare i EA powinny być przygotowane. Na dzień dzisiejszy jest zdecydowanie za dużo serwerów, z których większość nie nadaje się do gry, bo zwyczajnie nie da rady na nich znaleźć partnerów do zwykłych questów grupowych, o flashpointach czy operacjach nawet nie wspominając. Co niestety powoduje przysłowiowe błędne koło. Ludzie mają dosyć tkwienia na flocie, czekając na cokolwiek do roboty i odchodzą z gry, przez co ludzi jest jeszcze mniej, jeszcze trudniej znaleźć grupę i tak dalej. Gwoździem do trumny jest wspomniany brak narzędzia do tworzenia grup. I o ile jeszcze parę miesięcy temu nie miało to znaczenia, bo wystarczyło zagadać na czacie i natychmiast ktoś chętny się pojawiał, a wręcz dodawało to specyficznej atmosfery i sprawiało, że traktowaliśmy inne postacie jak żywe istoty, a nie tylko kolejne awatary, to teraz brak czegoś, co pomogłoby ułatwić nam żmudny proces żebrania kogokolwiek, kto akurat jest tak samo zdesperowany szukaniem kompanów jak my, jest wręcz nie do pomyślenia. Jednak to konsolidacja serwerów, bądź przynajmniej narzędzie do transferu swojej postaci między serwerami powinno być priorytetem w najbliższym czasie.
In this update, and it's probably one of the most asked for features by our fans.
Update 1.3 zapowiadany na najbliższe tygodnie powinien jednak przynieść i wygodną automatyzację tworzenia grup, i międzyserwerowy transfer postaci, więc jest jakieś światełko w tunelu.
And so now you're going to have an interface that you can just easily bring up, and it'll allow you to form up a group that's made up of
No i swoją drogą jest to też wyraźny sygnał, że twórcy faktycznie słuchają uwag graczy i szkoda, że tak późno. Mniejszą rzeczą, która przeszkadza mi w czucie moją postać, i jest to może pierdoła, ale upierdliwa dla fana, to maksymalnie absurdalny design większości zbroi, szat i innych elementów naszego ekwipunku.
Okej, nie mam nic przeciwko takim przerysowanym konceptom, które pewnie zestarzeją się wolniej niż filmowy realizm. I nawet ta dziwaczna szata przypominająca jakiegoś kosmicznego szamana, którą posiadam obecnie i którą widzicie teraz, w sumie nawet mi się podoba. To serio, większość dostępnych tutaj ubranek sprawia, że czułem się jak jakiś klaun, a nie Lord Sith, w którego miałem się wcielić. Spójrzcie na to, czy gdyby imperator chodził w czymś takim, ktokolwiek by mu padł do stóp, może poza tymi ludźmi, którzy tarzaliby się ze śmiechu na jego widok? Drogie BioWare, przełknę te wasze wszystkie przesadne zdobienia i tak dalej, ale do cholery nie każcie mi nosić kolorowych szat. Widziałem prześmiesznie wyglądających graczy każdej klasy, choć to chyba Inkwizytor cierpi najbardziej. Wyobraźcie sobie, że najbardziej wypasiony strój w grze dla tej klasy sprawia, że gracz wygląda trochę jak człowiek drzewo. Nie mam nic przeciwko takim oryginalnym czy nawet kreskówkowym konceptom, ale dajcie mi się poczuć jak mroczny zły Sith, a nie jak cholerna choinka. Okej, tyle mojego nerdowskiego narzekania. Dla równowagi więc wspomnę jeszcze o ciekawym systemie Legacy, który zachęca nas niejako do tworzenia alternatywnych awatarów, które dzięki naszej postaci głównej będą mogły korzystać z rozmaitych profitów. Przykładowo, jeśli skończycie fabułę czystej krwi wojownikiem Sith, to będziecie mieli tę uroczą czerwoną rasę odblokowaną dla każdej klasy i nic nie stoi na przeszkodzie, by na przykład stworzyć sobie potem czerwonoskórego rycerza jedi, który będzie mógł też na przykład korzystać z jakiejś umiejętności właściwej klasie wojownika Sith, na przykład duszenia mocą. Brzmi fajnie? Moim zdaniem jak najbardziej. Możemy się też pobawić w stworzenie całego drzewka genealogicznego naszych wszystkich postaci. Bo wiecie, w Star Wars wszystko się zawsze rozbijało o rodzinę, więc jeśli dysponujecie bogatą wyobraźnią, to stworzycie sobie własną sagę, jak to powtarzają autorzy. To jeden z wielu takich małych bajerków w tej grze, który może nie wywraca jej do góry nogami, ale sprawia, że mamy wrażenie, że ten świat żyje i nie jest tylko wielką areną do grindowania.
Our new initiates must learn to recognize darkness and danger. As you say, Master, we can only afford to lose so many.
Tym bardziej, że każda oddana nam do eksploracji planeta tętni życiem, ma zupełnie inną charakterystykę i klimat, a między nimi poruszamy się na własnym statku, którym też możemy sobie polatać po niewidzialnych szynach i postrzelać dla urozmaicenia w dosyć nudnawych, opcjonalnych minigierkach, ale wybaczcie, nie grałem w nie za dużo, więc pominę ten temat. Grafika jaka jest, każdy widzi. Nie są to najwyższe detale, raczej kompromis między sensownym wyglądem a płynnością, ale myślę, że i tak nikt nie powinien specjalnie narzekać. Jest czytelnie, może bez wodotrysków, ale też estetycznie, no i cóż, zamknięcie się na graczy z nieco słabszym sprzętem byłoby chyba błędem. Oprawa audio stoi za to na najwyższym poziomie. Podczas gry przygrywają nam jakieś neutralne, spokojne motywy, ale kiedy dochodzi do starć, włącza się potężna orkiestrowa muzyka, która dodaje sporo klimatu rozgrywce. No i oczywiście wrażenie robią dialogi, pierwszy raz nagrywane na taką skalę w grze MMO.
To have you aboard. I'm Lieutenant Silas, second in command of the Black Talon.
Głosy brzmią naprawdę dobrze, ze szczególnym uwzględnieniem naszego bohatera, za co należy się wielka pochwała.
We're your ride to Dromund Kaas. Is there a reason your captain isn't bothered?
Czy teraz z perspektywy czasu poleciłbym komuś The Old Republic?
Tak, tylko zależy też komu. Jeśli jesteś graczem, który wie, o co w MMO chodzi, ale nie jara cię jakoś specjalnie świat Gwiezdnych Wojen, to raczej nie jest to tytuł dla ciebie. Najwyżej pograsz chwilę i dasz sobie spokój. Jeśli nie bardzo kręci cię sieciowa zabawa, a przy okazji nie jesteś jakimś fanatykiem Star Wars, również zdziwiłbym się, gdybyś po tygodniu dalej logował się do gry. Jeśli natomiast czujesz ten klimat, lubisz realia Starej Republiki i jesteś gotów spróbować sieciowej rozgrywki, śmiało spróbuj, jest duża szansa, że zostaniesz tu na dłużej. Jeśli boisz się, że nie odnajdziesz się zupełnie w innym podejściu do gry aniżeli w singlowych RPGach, bez obaw, Old Republic zachowuje na tyle dużo z tradycyjnych RPGów, sprytnie przemycając mechanikę MMO, że stawiam flaszkę, że dasz radę.
Lord, how can I serve you?
Tym bardziej, że społeczność jest naprawdę bardzo sympatyczna i chętnie pomaga nowicjuszom.
Well, I do have a lot of pesky rivals.
Niezależnie jednak od tego, do której grupy należysz, a może jesteś całkiem osobnym przypadkiem, jest możliwość, że wolałbyś się na własnej skórze przekonać, z czym to się je. W nagrodę więc, że dotarłeś tak daleko, mam do rozesłania kilka albo nawet i kilkanaście zaproszeń na cały tydzień darmowego grania w Old Republic. Oczywiście wówczas gra ma pewne ograniczenia i tak dalej, ale myślę, że śmiało można wtedy samemu sprawdzić, jak to wygląda, czy będzie płynnie działać i tak dalej. Wyślijcie mi prywatną wiadomość z waszym mailem, a chętnie się takim zaproszeniem podzielę. Jeśli natomiast jesteś zdecydowany na kupno, to radzę jednak poczekać tydzień czy dwa, aż pojawi się wspomniany update 1.3.
Take the time that's required to form a group from perhaps an hour to just a few minutes.
Zrobi się wówczas mały ruch na serwerach, ludzie zaczną sobie przynosić postacie i będziecie mieli wówczas nieco lepszy obraz, gdzie stworzyć swojego pierwszego bohatera, bo szczerze mówiąc na dzień dzisiejszy największe wady gry wynikają jednak właśnie z niedoboru graczy spowodowanego rozrzuceniem ich po kilkudziesięciu pustawych serwerach.
This is really going to make it much better in terms of finding your friends and playing with them. Massive multiplayer games are social games. You need to be able to play with your friends.
I cóż, jeśli to zostanie naprawione, prośby graczy wysłuchane, a BioWare będzie sukcesywnie dodawać więcej rzeczy do gry, to Old Republic może załapać drugi oddech. Póki co gram w nią jednak bardziej dlatego, że to jednak Star Wars i to w realiach Starej Republiki, niż dla samej gry jako takiej. Jednak wciąż jest to tytuł z ogromnym potencjałem i o ile będzie mądrze prowadzony, to na stałe zgarnie kawałek sieciowego tortu dla siebie. Pamiętajmy jednak, że od czasu premiery gry minęło dopiero pół roku, więc na dobrą sprawę praca nad tym tytułem dopiero się zaczęła. Zobaczymy z perspektywy czasu, jak to stąpanie po kruchym lodzie, jakim jest rynek MMO, skończy się dla BioWare i Electronic Arts, ale cóż, ja póki co życzę im naprawdę dobrze. Cóż, dzięki za oglądanie i do zobaczenia.
Download complete. Imperial forces have secured the data core. Powering.
But I don't feel like dancing when the old Joe in a place. My heart could take a chance, but my two feet can't find a way. You think that I could muster up a little soft.